Hej, do ciebie mówię. Czy wiesz, jak działa samorząd terytorialny w Polsce? To proste. Wszyscy mieszkańcy danej jednostki, jak gmina czy powiat, tworzą wspólnotę samorządową. Co to oznacza? Że mają swoją reprezentację i mogą mieć wpływ na decyzje dotyczące ich bezpośredniego otoczenia. Samorząd terytorialny ma swoją rolę w sprawowaniu władzy publicznej. Oznacza to, że samorządy nie tylko wykonują zadania zlecone przez rząd, ale także mają własne, które realizują samodzielnie i na własną odpowiedzialność. To daje lokalnym społecznościom szansę na decydowanie o swoich sprawach i lepsze dopasowanie rozwiązań do lokalnych potrzeb i warunków. To wszystko sprawia, że władza jest bliżej ludzi i odpowiada na ich codzienne potrzeby.
Chcesz znać konstytucję? Zasubskrybuj nasz kanał.